A mógłby, <laughs> nie?
Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po dzisiejszym meczu Orlen Basket Ligi. WKS Śląsk Wrocław pokonał Enea Stelmet Zastal Zielona Góra 77-66. Z nami przedstawiciele gości, trener David Dedek i zawodnik Paweł Kikowski. Trenerze, poprosimy na początek o krótkie podsumowanie spotkania.
Na początek wielkie podziękowanie i wielka brawa dla naszych kibiców, którzy przyjechali w takiej liczbie, którzy nas wspierali w tym meczu. Więc dziękuję bardzo w imieniu zespołu, bo zawodnicy naprawdę odczuwają to wsparcie i ten support, ale może Kiko więcej powie o tym. Co do samego meczu, gratulacje dla przeciwnika. Zagrali na naprawdę dobrej energii, zagrali bardzo fizycznie i Konsekwencja tego było 19 zbiórek w ataku i 14 bodajże punktów ze szybkiego ataku i to są dwie takie rzeczy, które nas kosztowały tego zwycięstwa. Tych 14 punktów ze szybkiego ataku się bierze też z naszych 17 strat i 17, robiąc 17 strat plus dając przeciwnikowi 19 szans na powtórkę, to nie ma najmniejszej szansy wygrać takiego meczu, więc przed nami dużo roboty. Tak naprawdę pierwszy raz zagraliśmy przeciw tak fizycznemu zespołowi w tej sezonie i dla nas jest to wielka nauczka, nad czym trzeba w przyszłych dniach i tygodniach pracować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i Paweł, prosimy Ciebie również o podsumowanie.
No na pewno dzisiaj było to fizyczne spotkanie. Tak jak trener powiedział, dziękujemy bardzo naszym kibicom, bo za każdym razem, nawet gdy Śląsk tam odjeżdżał, to dawali nam ten ekstra push i nie odpuszczali, więc my też staraliśmy się nie odpuszczać i kilka razy próbowaliśmy wrócić do gry. No niestety dzisiaj Śląsk był dużo lepszy. 19 zbiórek w ataku, ich nasze 17 strat. No to musiało nas kosztować i dlatego przegraliśmy. Na pewno musimy się skoncentrować troszeczkę bardziej na tym, żeby być mądrzejszym no i samemu troszeczkę bardziej dominować na zbiórce od przeciwnika. Także dużo pracy przed nami, bo zaraz przyjeżdża mistrz Polski do nas, także musimy się zebrać i lecieć dalej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania od Was? Wygląda na to, że nie ma, także dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Z nami już trener Śląska Jacek Winnicki oraz Arciom Parakhouski. Art, na początek poprosimy Cię o krótkie podsumowanie spotkania.
Po angielsku, tak?
Nie, po polsku. Chyba że wolisz po angielsku.
Po angielsku lepiej będzie chyba. No, first of all, we play good game today. First 20 minutes, we play good defense. Then we start play unfocused in the third quarter, which is give the Śląsk, Zielona Góra to catch us. But at the end, we pick up our game and won.
Thank you, dziękujemy. Jakieś pytania do Arta? No to jesteś wolny. Trenerze jeszcze zatrzymujemy z nami. I trenerze też na początek poprosimy o krótkie podsumowanie.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć wszystkim kibicom Śląska, że to jest ogromny zaszczyt i wielka rzecz, że po 20 latach, kiedy wyjechałem stąd, wracam i mam możliwość prowadzenia Śląska Wrocław. Ogromna satysfakcja, ogromne wyróżnienie, ale również ogromna odpowiedzialność. Zdaję sobie z tego sprawę, zdaję sobie sprawę z tego, że oczekiwania kibiców we Wrocławiu, którzy najlepiej w Polsce znają się na koszykówce, są bardzo duże i ja mogę obiecać ze swojej strony, że dołożę wszystkich starań. Będę starał się wykorzystać wszystkie moje umiejętności, doświadczenie, żeby ten zespół wygrywał, żeby WKS Śląsk Wrocław znowuż był na czele drużyn w polskiej lidze. Dzisiejszy mecz przede wszystkim bardzo dziękuję zawodnikom, którzy włożyli bardzo dużo wysiłku, przede wszystkim w obronie i mimo niskiej skuteczności, bo ta skuteczność 37% na pewno nie jest zadowalająca i w tym względzie jest wiele do poprawy, wiele jest do poprawy przy organizacji gry. Popełniliśmy 15 strat, z czego większość w drugiej połowie, to oczywiście jest ważne. Niemniej jednak obrona dała nam to zwycięstwo. W ważnych momentach potrafiliśmy zatrzymać zespół. Mieliśmy tylko i wyłącznie problem momentami z szybkiego ataku. 20 punktów Zielonej Góry z szybkiego ataku, a zakładaliśmy, że to jest ten element, że to może być tak naprawdę jedyny element, który jeżeli nie zatrzymamy, będziemy mieli problem ze zwycięstwem.
11 przechwytów, bardzo agresywna obrona, zatrzymanie zespołu z Zielonej Góry na 66 punktach, to wydaje się było kluczem do zwycięstwa. Jeszcze raz dziękuję zawodnikom za zaangażowanie, a klubowi, władzom klubu za to, że mam możliwość być tutaj trenerem.
Dziękujemy. Jest sporo pytań z internetu, także od nich może zacznijmy. Na początek Piotr Janczarczyk, polskikosz.pl. Dobry wieczór, trenerze. Przede wszystkim gratulacje za zwycięstwo i to także debiut McCalluma. Jak ocenia pan jego występ?
Trzeba wziąć pod uwagę, że McCallum przeprowadził tak naprawdę dwa treningi, nie zna tej ligi jeszcze, na pewno się uczy. 15 punktów, 6 zbiórek, 2 asysty, to jest bardzo ważne, natomiast skuteczność pozostawia trochę do życzenia, bo niestety na 40% i to jednak nie jest takie ważne. Na pewno musimy popracować wspólnie nad stratami. Zawodnik na pozycji numer 1 musi zdecydowanie popełniać mniej strat i też trzeba wziąć pod uwagę również to, że te straty były w takich dość newralgicznych sytuacjach, napędzały szybki atak. Pierwszy mecz, Kendall musi poznać tą ligę, wspólnie będziemy szukali jakichś nowych rozwiązań ofensywnych dla niego. Niemniej jednak można śmiało powiedzieć, że całościowo jakby włączył się w styl gry naszego zespołu i dobrze funkcjonował w defensywie.
Dziękuję. Drugie pytanie od Piotra. Co dalej? Często za nowym trenerem idą również nowi zawodnicy. Zdaję sobie sprawę, że nie przytoczy pan konkretnych nazwisk. A czy może pan potwierdzić, że Śląsk stara się o gracza na pozycji numer 4 i czy uważa pan, że jest taka potrzeba? Także Karol Wasiek pyta o możliwość dokonania wzmocnienia.
Znaczy cały czas przeglądamy rynek. Na pewno potrzebujemy gracza na pozycji w strefie podkoszowej. Mamy trzech zawodników doświadczonych i młodego Mikołaja Adamczaka, więc na pewno rozpatrujemy taką opcję. Mamy taką możliwość. Klub cały czas razem z władzami klubu poszukujemy, przeczesujemy rynek, szukamy graczy. Czy to będzie gracz czwórka, czy na inną pozycję, to nie chciałbym jakby w tej chwili mówić. Niemniej na pewno szukamy opcji podkoszowej.
Dziękuję. I jeszcze jedno pytanie od Piotra. Proszę nie traktować tego jako uszczypliwość, a jako chęć rozwiania wątpliwości. Co z Michałem Sitnikiem? Pojawił się dziś w rotacji meczowej. Jaki ma pan na niego pomysł w zespole, a może będzie grał głównie w pierwszej lidze?
Jeżeli ktoś obserwuje nasz roster, to widać, że my na pozycji 1, 2, 3 mamy zakontraktowanych bardzo dużo zawodników, a nie ma takiej możliwości, żeby wszystkim zawodnikom dać czas grania. W dzisiejszym meczu też nie grał Wiśniewski. Jest to spowodowane tym, że odczuwa jeszcze, boli go kostka i odczuwa to i nie był w pełni zdrowy. Taka jest, nie jest to ani uszczypliwość, ani nieuszczypliwość. Jeszcze raz powtarzam, jest taka duża grupa ludzi na obwodzie, że niestety nie jestem w stanie zagwarantować Sitnikowi minut grania i to już jest decyzja nas wszystkich tutaj w klubie, co z nim będzie dalej.
Dziękuję. Jeszcze dwa pytania od Karola Waśka, Sportowe Fakty. Jak do tego doszło, że został Pan ponownie trenerem Śląska Wrocław? Jak wyglądały rozmowy z władzami klubu?
Dostałem telefon, poproszono mnie, żebym przyjechał na rozmowę. Przyjechałem i zostałem trenerem. Trwało to bardzo krótko.
Czyli standardowo. I jeszcze jedno pytanie od Karola. Zapewne oglądał Pan wcześniejsze mecze Śląska Wrocław. Jakie największe problemy zespołu zdiagnozował Pan podczas tych spotkań i podczas pierwszych treningów?
Przede wszystkim to, co było do mojego przyjścia, nie podlega mojej ocenie. W sensie nie chcę się wypowiadać i wymądrzać. Nie byłem przy zespole, nie widziałem tych wszystkich problemów od środka. Dla mnie Śląsk Wrocław tak naprawdę mogę się wypowiadać od momentu, kiedy przyjechałem i chciałbym się koncentrować na tym, co ja mam zrobić, a nie oceniać to, co było.
Dziękujemy. Czy od Was jeszcze jakieś pytania? Tak więc to wszystko.